Dzień doberek moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym filmiku z kuchni. E, właśnie robię śniadanko, a na śniadanko dziś placuszki serowe. A więc działamy, gotujemy. Chyba ładna pogoda, ale powiem Wam, że przez to, że przestawili Boże Ciało na maj, to mam wrażenie, że jest gorsza pogoda. Czy jest ciepło?
Chłodno.
Chłodno? Zawsze w Boże Ciało do procesji był upał, było gorąco, a dopiero po południu była burza. Zobaczymy, jak będzie w tym roku. Ale nigdy, odkąd żyję, nie było Bożego Ciała w maju. Zawsze było w czerwcu. Nie wiem, co oni, nie wiem, co oni przestawiają. No i voilà, bardzo szybkie śniadanko. Dosłownie pięć minutek razem z całością, z mieszaniem, z odpaleniem patelni i mamy śniadanko gotowe.
Siedź, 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 siedź grzecznie. Nie wychodź. O.
<laughs> Lucy, co on ci zrobił? Zobaczcie, jaki koszyk nasza Patrycja sobie zażyczyła na Dzień Dziecka dla swojego pieska. To nie jest koszyk dla Lucy, tylko dla panierki, bo moja Patka jest ogromną fanką jeżdżenia na rowerze, ale odkąd mają pieska, no to tak trochę im szkoda tego pieska zostawiać wieczorami po całym dniu pracy w domu, no bo jest sam. No i dlatego wymyślili, że będą jeździć sobie na rowery z panierką i będzie w takim koszyku. O matko, Lucy to jest dosyć spokojna, ona raczej by wysiedziała w tym koszyku, ale panierka to jest taki szogun, nie? Że ja nie wiem, czy ona im wytrzyma w tym koszyku. Muszą na pewno jakąś poduszkę jej tam położyć, taką mięciutką na, na ten, albo kocyk, żeby było jej wygodniej. No więc śmieszna sprawa. Koszyk dla psa na rower. Kundzia umyła sobie taras tak porządnie. Tu oczywiście muszę Sabcia przycisnąć, żeby mi ten kabel zwinął, niech spada. No i jest tak dosyć świeżutko. Fajnie. Zrobiłam sobie ziółka do picia. Powiem Wam, że ostatnio staram się raz dziennie pić taką mieszankę ziół. Ona pomaga właśnie na pracę naszego układu pokarmowego. A wracając, kochani, do odczulania Nikolki, byłyśmy na odczulaniu przedwczoraj. Przez dwa dni miała się gorzej czuć. Troszkę się gorzej czuła, ale nie tak jakoś mocno, tak jak Patrycja opowiadała, że po odczulaniu to była po prostu nie do życia. Więc zobaczymy, czy to zadziała. Tu Wam wklejam taki urywek z odczulania. Jak to wygląda. No i jak widzieliście, wygląda to takie tak zwane czary-mary, ale to na, ale to działa w ten sposób, że podczas drgań wytrącamy ten alergen z naszego organizmu. Zobaczymy, czy zadziała. Nikola była teraz odczulana na mieszanki traw i na jakieś grzyby mokre i suche. Ponoć to w tym momencie najbardziej się unosi, pyli i rzeczywiście u Nikoli na pewno trawa mocno ją uczulała, ponieważ sąsiad jeden i drugi, jak tylko skosili trawę, to ona była nie do życia. No i jak sobota albo święto, to co u majstra i majstrowej? Grill. Szykujemy właśnie grill, powolutku zaczynam wynosić rzeczy. Mam nadzieję, że tu się zmieścimy wszyscy, bo jest Boże Ciało, a w Boże Ciało zawsze po południu jest burza, więc troszkę ryzykownie na tamtym tarasie mm, nakrywać. A co chciałam jeszcze powiedzieć, też nie ma tam jeszcze szyby, a więc nakrywamy tutaj. Tam już mamy naszykowane szkło do winka, czy do soku, czy do wody, więc nakrywamy powolutku. Dzień dobry w kolejnym dniu. Mamy piąteczek po Bożym Ciele. I ja właśnie zaczynam dzionek od wyjścia na taras i wypicia ciepłej wody z dużą ilością cytryny. Od jakiegoś czasu tak rozpoczynam właśnie każdy dzień. Jadam dopiero koło dziesiątej, jedenastej śniadanie, a rano to jest takie nawadnianie. Wypijam kawkę, pewnie po dwóch szklankach wody zrobię sobie kawkę. Jest tak ładnie, jest, no ja naprawdę jestem nudna, ale tak jest ładnie, tak ciepło, tak przyjemnie. Mam nadzieję, że cały czerwiec, cały lipiec i cały sierpień taki będzie. Kundzia jak wstała z łóżka, tak w piżamie po prostu wyszła, umyłam tylko buzię, nawet zębów jeszcze nie myłam, bo tak mi się chciało wyjść na powietrze. No mega.
Po prostu mega. Wczoraj mieliśmy gości, było bardzo, bardzo miło, bardzo fajnie. Byli u nas nasi przyjaciele, zresztą Nikolki chrzestny. Posiedzieliśmy sobie. Dawno już żeśmy się nie spotykali. Powiem Wam, że spotykaliśmy się czasem w sklepie i tak się umawialiśmy. No to co, sobota, sobota i tam wiecie jak to jest. Coś tam wypadło, coś tam wypadło, coś tam wypadło i tak żeśmy się z pół roku, jak nie więcej, tak mijali. Aż w końcu umówiliśmy się na majówkę, ale też nam nie wyszło. No i <laughs> wczoraj właśnie mówimy, że no przecież jeszcze majówka, więc nam się w maju udało jeszcze spotkać. A więc żeśmy sobie posiedzieli, a dzisiaj to już taki relaksik. Pewnie pojedziemy na zakupy, e, pewnie pojedziemy mm, na budowę. No ja jestem mega ciekawa też budowy. Wiecie, ja tak w ciągu tygodnia to nie jeżdżę na budowę. Jeździ sam Sobcio wieczorami, e, a ja nie jeżdżę, no bo ja jestem po pracy, zajmuję się domem, Nikolą, a więc mi się nie chce, a dzisiaj z miłą chęcią po prostu tam pojadę. A więc rozpoczynamy kolejny dzionek, piękny dzionek. Życzę Wam również miłego dnia. Idziemy do ogródka, do szklarni, po szczypiorek, po szczypiorek. Zobaczcie, jak to wszystko ładnie tu rośnie. Naprawdę cieplutko. No i ten zapach pomidorów. Ile owocu. Proszę bardzo. No i tu mamy właśnie natkę i szczypiorek. Będzie jajeczniczka ze szczypiorkiem. Oczko sobciowe troszkę brudne, ale powiem Wam, że ja mimo wszystko uwielbiam tutaj sobie popatrzeć. No i nawet jak się leży na leżaczku na tarasie, to super sprawa słyszeć ten szum e, wody. Krystyna kosi. <laughs> No i zobaczcie moje surfinie. Tu mamy dwie wiszące, jak się wchodzi do ogrodu. Róża pięknie rozkwitła. Pryskałam już ją dwa razy na mszyce, ale Sobcio mówi, że jeszcze są, a więc trzeba jeszcze je potraktować. No i tam mamy kolejną surfinię. To są chyba moje ulubione kwiaty doniczkowe na wiosnę. I powiem Wam, że jak się je wsadza wczesną wiosną, ja w tym roku bardzo wcześnie wsadziłam, pod koniec kwietnia, ponieważ było już bardzo ciepło, z ryzykiem, że mi zmarzną, ale nie zmarzły.
Od wczesnej wiosny, czyli maj, czerwiec, lipiec, sierpień to na pewno, a jeszcze trochę września. A więc naprawdę bardzo fajne kwiaty. Ta się tak trochę słabiej rozrosła, ale powiem Wam, że tu jak na schody, to nawet może i dobrze. Stoi sobie w takiej słomianej donicy i też bardzo fajnie tu wygląda. I tu moje kwiaty, <laughs> dawno o nich nie mówiłam, ale dalej stoją. Odpalenie pierwsze ciągniczka w sezonie. <laughs> Rolnik, ale nie szuka żony.
Lucy! Wiatr we włosach!
Dobra, nie stresuj psa. Starczy.
No dobrze, już. U nas dziś na obiadek tradycyjnie rosołek z kaczuszki. Troszkę go przykręcimy. Dużo warzyw, dużo kaczuszki, natka. I tak się mi przez dwie godziny minimum gotuje. E, a na drugie danie mamy indyka. Już mam go obsmażonego z cebulką, e, z dużą ilością czosnku. Ja na taki rondelek to daję większą połowę główki czosnku, a więc jest aromatycznie. Teraz zalałam go wodą, chwilkę się podusi, dodaję śmietanę. Ja dodaję osiemnastkę, ale wiem, że są osoby, które dodają do sosów trzydziestkę. Ja dodaję osiemnastkę, dużo kopru i sztosik. Do tego będą młode ziemniaczki i mizeria i buraczki, a więc bardzo smacznie. A żeby było mało właśnie takiego swojskiego jedzenia, to Kundzia ugotowała kompocik z wiśni, a więc będzie mega takie swojskie, polskie jedzonko. Zobaczcie, Nikolka włosy ścięła. Jak dużo! Chciała do ramion.
Ciekawe ile lat, nie?
No wiesz, miała podcinane y, ciągle końcówki. Y, co chciałam powiedzieć? Chciała do ramion, a i tak żeśmy ścięły do łopatek, a jeszcze tyle kudziałków.
W ogóle nie widzę. Tak to jest.
Nie powinno się strzępić.
Witam się z Wami serdecznie w kolejnym dniu. Niestety kilka dni po tym, jak ostatnio się do Was odzywałam. I wiecie, ciężko mi jest coś w tygodniu nagrywać, a więc proszę o wyrozumiałość. Dziś złapałam właśnie telefon i postanowiłam coś dla Was nagrać. Coś w zasadzie, no to coś najważniejszego, co się u nas w tym momencie dzieje, czyli budowę. Na chwilę obecną Nikolka będzie miała zajęcia, ma angielski. I po angielskim pojedziemy na budowę, bo dziś się tam bardzo dużo dzieje, panowie już sprzątają, już tak naprawdę skończyli e, większość rzeczy i zaczynają teraz e, ścianki działowe, a więc dom już stoi. Teraz e, czas na ścianki działowe, a więc jedziemy na budowę i jeszcze wrócę, kochani, do odczulania Nikolki, bo w tym filmiku dodałam taki skrócik o odczulaniu. Tak jak mówiłam, Patrycja się odczulała w Warszawie i przeszło w stu procentach i na psa, i na pyłki. Nikola ma alergię na pyłki, w zasadzie to na trawy. No i miała już pierwsze odczulanie. Pani powiedziała, że wystarczy jedno. Patrycja miała w Warszawie trzy. No niestety Nikolce nie przeszło. Jesteśmy ponad tydzień, bo byłyśmy we wtorek tydzień temu, a mamy środę i Nikola dalej pokichuje, a więc chyba jej nie przeszło. Tak, no tak to wygląda. Powiem Wam tak, chyba pojadę do tej Warszawy i z Nikolą w sprawdzone miejsce, już tam, gdzie Patrycja się odczulała, ale ja czytałam o tym też, że nie na każdego to zadziała. Na Patrycję mogło zadziałać, na Nikolkę nie. I teraz nie wiem, czy kwestia odczulania, aparatury, którą to było robione, fachowca, który to wykonuje, czy kwestia po prostu organizmu Nikolki i ona po prostu, no może się nie uda jej odczulić. Więc zobaczymy. W przyszłym tygodniu nie za bardzo mam czas, bo mamy wypełniony po brzegi, ale później w kolejnym tygodniu zamierzam ruszyć z nią do tej Wawy i wtedy będziemy mm, sprawdzać, czy to kwestia tu. Rzęsami się tu podwinęłam. No, więc zobaczymy. Jestem bardzo ciekawa. Nie chcę, żeby dzieciak się męczył. A dziś mój Sobcio chodzi i kicha. Kicha raz za razem, ale taki jest uparty, że nie weźmie tabletki na alergię. Nie, będzie kichał cały dzień, ale tabletki na alergię nie weźmie. No typowy chłop, typowy chłop. <laughs> To jest mój pokój, moja sypialnia. Patrycja przyjechała.
Ja się mamusia, nie?
Patrycja przyjechała i szuka swojego pokoju.
Gdzie jest mój pokój?
<laughs> Tu jest Nikolki, tu jest Nikolki pokój.
A mamo, nie śmiej się, ja nie żartuję.
A ty możesz tutaj w tej garderobie sobie <laughs> siedzieć. To jest garderoba. Patitko, jak będziesz chciała, to przecież w gabin- z gabinetu zrobimy ci pokój.
Mamo, ja chcę, wiesz, urządzić tutaj w ogóle swój pokój, ja mówię poważnie.
Tak? Tak? No tak. To se urządzisz u taty w gabinecie.
Szkoda, że nie zrobiliście takich tych, żebym miała wyobrażenie ścianek.
No zrobimy.
Ale <laughs> nie wiem, jakąś kredę, ale kredą narysować na ziemi czy coś, bo ja nie wiem, jakie to wielkości.
<laughs> Będą ścianki. Wiesz, tu ciężko jest, Patrycja, tak wymierzyć, gdzie oni zrobią te ścianki, bo to i inna grubość, i w ogóle.
Raję do kuchni. Ale tak będzie cały salon, tak tutaj nie będzie nic więcej. Czy tu będą też jeszcze coś oddzielone?
Nie, nie będzie.
Czyli to jest wielkość całego salonu.
Tu już jest taka przestrzeń, tylko tu będzie, to będzie zagrodzone, bo tu będzie kominek.
No to spory jest. No.
Ojej, tu będzie na tej ściance kominek, a tam y, spiżarka. Widzisz, drzwi są do spiżarki, wchodzisz. Tam, z kuchni. A więc tu będzie troszkę... Tam będzie stół jadalniany, a tu będzie kanapa i telewizor.